Katarzyna Wiśniewska z Gazety Wyborczej. Ja w zasadzie mam tylko jedno pytanie do pana przewodniczącego Dworaka. Mówiąc o tych wyzwaniach, jakie stoją przed telewizją, powiedział pan o konieczności takiej przejrzystej, jawnej oceny programów. Znaczy, jak to w praktyce miałoby wyglądać?
To może zbierzemy pytania i później, dobrze, także... A, tu pan obok, o, bardzo proszę.
To znaczy Ireneusz Engler, ja jestem <clears throat> pracownikiem telewizji publicznej od zawsze i praktycznie chciałbym chwilę pogadać, ale pan powiedział, że jest formuła zadawania pytań, tak?
Znaczy nie, komentarze tak jak najbardziej też. Nie, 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 nie pyta, pytania, również, jak mówię, pytanie ja zadałem, jak rozwiązać ten problem taktyczny, który jest głównym problemem, przed jakim stoimy, tak? I celem tego spotkania jest wyjście z pewnymi pomysłami na, na, na osiągnięcie celu, który tu został sformułowany dosyć precyzyjnie.
Tak, to o tym chcę powiedzieć. Ja pracuję w telewizji publicznej, w T V P od siedemdziesiątego drugiego roku. Znam ją od podszewki. Byłem dziennikarzem, reporterem, dokumentalistą, reżyserem, scenarzystą. Znam kulisy pracy w telewizji od, od podszewki. Przeżyłem wielu prezesów, dyrektorów, wiele celów. Przyznaję, że w tej chwili wreszcie jest kierownictwo mojej spółki T V P w przyzwoitych rękach, tak mogę to nazwać, deklarując pozytywne, <laughs> pozytywną wstępną ocenę. Ale jako praktyk, jako człowiek, który na co dzień spotyka się, zresztą całkiem niedawno miałem przyjemność otrzymać z rąk pana prezesa Juliusza Brauna nagrodę od ministra kultury, Gloria Artis. Natomiast w telewizji publicznej mogę powiedzieć, że jestem kompletnie niedoceniany. To znaczy nie tylko ja, nie chodzi o mnie. Chodzi o ludzi, którzy z tą firmą się wiele lat związali. Ale wiąże to się z tematem, który chcę poruszać, mianowicie temat jakości. Pan prezes Dworak o tym powiedział, oraz przejrzystości. Tak, to prawda, że przez całe lata doświadczyłem tego, że w telewizji nie rządzą ludzie ze znakiem jakości. Że zwykle tak było, a ja na przykładzie ostatnich kilku dyrektorów agencji filmowej powiem, przychodzili ludzie, którzy nic nie umieli na temat filmu. Byli osiem miesięcy, byli goli bos, na boso i odchodzili z odprawą trzysta pięćdziesiąt tysięcy.
Takich przykładów było, mam tysiące.
Możemy w przyszłość?
Przeszłość, to jest przeszłość, tak, ale przyszłość, przyszłość.
Ale tak, ale to, to jest przyszłość.
Chodzi o to, żeby system wyławiał z rynku ludzi, którzy są, którzy mają dorobek, nazwisko, którzy potrafią zagwarantować nowoczesność, twórcze spojrzenie i tak naprawdę takimi ludźmi są zwykle autorzy. Zwykle. W danej dziedzinie. Nie wiem, w filmie dokumentalnym Andrzej Fidyk ma dorobek, no wreszcie jest skierowany do, do działki, w której może decydować autorsko. Chodzi o to, aby system nie gubił diamentów. Jeżeli w tej chwili w telewizji, jednej z komercyjnej telewizji jest duży, świetny program, Zwyczajny bohater, czy jakoś tak się nazywa, to dlaczego to, to jest program wybitnie misyjny, a on jest w telewizji komercyjnej, tam się sprawdza, zarabia na siebie. Jeżeli mówi się obiegowo, że to, co w telewizji komercyjnej robi siedem osób, w telewizji publicznej robi siedemdziesiąt osób. Jeżeli operatorów kamer na wydarzenie, nie wiem, wyjazd prezydenta do Ameryki jedzie pięć ekip, a tylko jedna ma szansę dostać się do Białego Domu, to jest tutaj gdzieś w praktyce coś nie w porządku. Ja pamiętam, myśmy jako Stowarzyszenie Filmowców Polskich lata temu zwracali się do dyrektorów o to, żeby, żeby to jakoś zorganizować. A minęło tyle lat i ciągle jest tak samo. Więc myślę o tej praktyce, która jest kompletnie inna niż, niż się z góry zakłada. Jeżeli wszystko odbywa się trochę jakby pod suknem, pod suknem.
Pro, proszę, proszę już o konkludowanie, dobrze? Bo jeszcze wiele osób chce się powiedzieć.
Pod suknem, bo system ROPAT na przykład, który miał być przejrzysty, w ogóle nie działa, ponieważ anteny niezależnie od systemu szykują swoje antenowe propozycje i to jest tylko fikcja pewna działania tego systemu. Zmierzam do tego, żeby, żeby potwierdzić to, co pan Jan Dworak zauważył, że system wymaga preferowania ludzi z dorobkiem, jasności, jasności kryteriów i przejrzystości tego, co się będzie działo w praktyce na antenie i, i w programach telewizyjnych.
Dziękuję serdecznie. Już się pan Tomasz Kulisiewicz zgłaszał.
Tomasz Kulisiewicz, może dzisiaj w kapeluszu Polskiego Towarzystwa Informatycznego, chociaż akurat na temat finansów. Chociaż zgadzamy się tu wszyscy co do roli mediów publicznych jak, jako takich, natomiast rzeczywiście jest ogromny problem, jak widać z tych rozwiązań na temat finansowania. I żeby co, trzeba się zastanowić nad tym, co zrobić, żeby w świadomości publicznej wszystkich abonentów i nie tylko abonentów, o którym za chwilę, nie ukształtował się taki przekaz, o jakim pan w anegdocie pan prezes Braun powiedział o tym, że właśnie sąsiadka przyszła z, z, z przerażeniem, że tu za media chcą od niej, od spółdzielnia chce od niej tyle i tyle. Zwróćmy uwagę, że już na razie Na podstawie rozporządzenia Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w sprawie określenia kategorii urządzeń i nośników służących do utrwalania i tak dalej. To też pan prezes Braun dobrze pamięta spory wokół tego reprograficznego i nie tylko rozporządzenia ze swoich czasów w Ministerstwie Kultury. Do, za drukarki, kopiarki, skanery pobierana jest opłata dla, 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 z tytułu praw autorskich niejako w ten sposób przekazywana. I w tej chwili dochodzimy do sytuacji wobec tych dziwnych pomysłów dotyczących radia i tele, finansowania mediów publicznych, że odbiorcom, tym przestraszonym odbiorcom i potencjalnym abonentom zaczyna się jawić coś takiego, że już za chwilę komputery, telefony komórkowe, smartfony, cyfrowe aparaty fotograficzne, usieciowane konsole do gier są urządzeniami, do których, schyla, do których próbują się przyczepić organizacje zbiorowego zarządzania prawami autorskimi, żeby tam coś uszknąć, to teraz do tego wszystkiego jeszcze się dołączą media publiczne. I za cyfrowy aparat fotograficzny, i za telefon komórkowy też będą chciały brać od użytkowników pieniądze. Pamiętamy, że dość krytycznie do tych prób rozszerzenia wtedy tej opłaty nośnikowej niejako za papiery do kserokopiarek podchodziły organizacje związane z producentami, dystrybutorami, operatorzy telefonii komórkowej też się trochę obawiają. To jest branża dość wyżyłowana, jeżeli chodzi o marżę, a tu się zjawia następny klient, który nie bardzo potrafi wytłumaczyć społeczeństwu, no to dlaczego jeżeli anachronicznie działający, no ja sam na wykładach używam jako negatywnego przykładu sposobu, w jaki Poczta Polska pobiera abonament radiowo-telewizyjny i w jaki sposób udostępnia dane rachunku. To jest negatywny przykład anachroniczny w stosunku do dzisiejszej klasycznie. Ale to widać wyraźnie, że jakoś trzeba między innymi tym nowym, młodym odbiorcom mediów, treści mediów publicznych wyjaśnić, w jaki sposób, dlaczego i, i na jakiej podstawie trzeba pobierać taką daninę publiczną w sposób jaki przekonywujący, a nie tylko, że przylecieli następni i chcą kasy na przykład za mój telefon komórkowy.
Dziękuję bardzo, zapraszam.
Dziękuję, Rafał Balawejder z Tarnowskiego Teatru. Ja przyjechałem i tutaj chciałbym na początku trochę polemicznie do redaktora Żakowskiego, że z tymi mediami z B B C, które funkcjonuje w necie, to jest chyba tak jak z angielską trawą, że to B B C jest w internecie z tego prostego powodu, że przez ileś lat funkcjonowały tam ekstramedia i teraz są już na takim etapie, że mogły sobie pozwolić na to, że w całości w formie takiej klasterowej funkcjonują w internecie, więc myślę, że to też jest kwestia przyszłości i w Polsce też się tak stanie. I stąd tutaj pytanie właśnie, prezes Siezieniewski już wyszedł, ale jest jeszcze prezes Braun. Ja chciałbym zapytać a propos zasobów i tego, co można pokazywać w internecie, co z wszystkimi zasobami archiwalnymi?
Bo to jest rzecz, o których Państwo tu nie mówicie, a to jest bardzo istotna rzecz, jeśli chodzi o misyjność. A tak naprawdę to jest złoża i skarbiec, na którym Państwo śpicie. Bo, bo no to jest samograj po prostu. Udostępnienie tego w internecie to, nie wiem, kwestia digitalizacji później zewnętrznej, może już nie kolejnej spółki, ale, ale czegoś, co to będzie po prostu dobrze zarabiało. Natomiast jeszcze tutaj na koniec, a propos grupy tej pięćdziesiąt plus, ja tutaj próbuję pana prezesa Brauna zarazić pewnym pomysłem dotyczącym, mam nadzieję, że w okolicach Dnia Teatru uda się zrobić coś fajnego, ale mam też taki apel, który bodajże był już kilka lat temu przez któryś medium propagowany, a propos tej grupy minus dziesięć. Ja mam dzieci i, i w tamtym tygodniu, kiedy było losowanie grup y, mistrzostwa, do Mistrzostw Europy, to pięcioletni syn wpadł z wrzaskiem: oszukują, oszukują, bo nie było dobranocki. Jak nie będziemy szanować też tych najmłodszych widzów, których wychowujemy, że dobranocka zaczyna się siedem po, a kończy się dwadzieścia jeden, to, a to też jest grupa docelowa, bo tam się ustawiają reklamodawcy. To tyle z mojej strony. Pytanie przede wszystkim, co z tymi zasobami archiwalnymi.
Dziękuję. Bardzo proszę. Tak, też pamiętam traumy dobranockowe ze względu na przemówienia pierwszych sekretarzy na przykład. Było tak kiedyś.
Ja mam dwa króciutkie pytania. Jedno do, jedno do pana prezesa Brauna. Mówił pan o tym, że trzeba zmienić ten model zbierania pieniędzy na telewizję. Jaki pan ma pomysł własny, swój, autorski? Bo tutaj przywoływał pan modele niemieckie, model słowacki, taki dość chyba ryzykowny w polskich warunkach, myślę. Jaki, jak pan by to widział po prostu? I drugie pytanie jest do pana redaktora Żakowskiego. Ja słuchałam z uwagą tego, co pan mówił, bo się bardzo solidaryzuję z takim odejściem od myślenia, że media publiczne to tylko radio i telewizja. Właściwie w tej chwili ja mieszkałam przez, przez parę lat w takim małym kraju, który się nazywa Czechy i tam już właśnie takie myślenie zaczyna być wdrażane, to znaczy odchodzimy od takiego bardzo tradycyjnego pojmowania mediów publicznych. Ale moje pytanie jest takie, czy uważa pan, że nasze środowisko dziennikarskie w Polsce, jakie mamy, sprosta takiemu zadaniu? Bo moim zdaniem politycy to jest jedna sprawa, natomiast druga sprawa to jest to, jak my sami, jak przedstawiciele mediów będą w stanie uporać się. To jest ogromne wyzwanie na lata. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytanie, komentarz? Jeśli nie ma, to oddamy mikrofon panom z powrotem, tak żeby odpowiedzieć na konkretne pytanie, też ewentualnie już zamykające konkluzje, tak byśmy ten i w ten sposób zmieścimy się w planowanym czasie. Panie prezesie, może.
Zaczynając od, od sposobu zbierania pieniędzy, ja nie chciałbym prezentować własnych pomysłów, bo jakby nie, nie, myślę, że nawet niedobrze jest wprowadzania do publicznego obiegu kolejnych, kolejnych pomysłów jako pomysłów no jednak autoryzowanych przez jakieś tam osoby czy instytucje. Dla mnie jedno jest ważne, musi być to system niezależny, czyli nieuzależniony od bezpośredniej decyzji budżetowej parlamentu w danym roku. Musi to być system adresowany do mediów publicznych jednoznacznie i musi być, musi być stabilny i musi być rozliczany w sposób z jednej strony przejrzysty, z drugiej strony gwarantujący niezależność mediów, przy czym niezależność mediów nie traktowana w sposób taki absurdalnie abstrakcyjny, tylko niezależność redakcyjna, ale kontrolowana pod względem celowości i racjonalności tych wydatków. Ja kiedyś przed wielu laty sobie taką definicję niezależności, jak niektórzy dziennikarze rozumieją, zapisałem. Niestety w niektórych przypadkach ona jest nadal aktualna, że niektórzy uważają, że niezależność polega na tym, że każdy może powiedzieć dowolną rzecz, niezależnie od tego, czy ona ma jakikolwiek sens. Więc niezależność nie w takim rozumieniu. Jeśli chodzi o archiwa, jakby generalnie uważam, że jak najwięcej treści wyprodukowanych przez media publiczne powinny być powszechnie dostępne w internecie. To wymaga różnego rodzaju decyzji prawnych, organizacyjnych, także finansowych, bo to jest związane z digitalizacją tych zasobów w znacznej części, poza najnowszymi, co kosztuje. No, ktoś musi zapłacić, potem ktoś musi finansować. Jak wiadomo, nie ma darmowych obiadów, nie ma też darmowego udostępnienia treści w internecie. Ktoś musi sfinansować to, co dla odbiorcy jest bezpłatne, albo przy pomocy reklam, co uważam, że byłoby niedobre, no albo przy pomocy finansowania publicznego, niestety znowu kolejne. Im szerzej nakreślamy zadania mediów publicznych, tym szerzej określamy obowiązki finansowania publicznego. I coś jeszcze.
Nie, no może, może, może to jest, może to jest wszystko. Jeszcze, aha, co do, to pytanie było bardziej do pana przewodniczącego Dworaka niż do mnie, ale ja mogę powiedzieć, co ja rozumiem przez ten system transparentności podejmowania decyzji. No to jest choćby, choćby właśnie konkursy dotyczące projektów, seriali, ale także jasny system odpowiedzialności za te decyzje, bo to się często rozmywało. W wielu przypadkach decyzja programowa czy decyzja o charakterze decyzji artystycznej, no musi być z natury rzeczy uznaniowa. No ktoś, ktoś oceniając projekt powie, że ten projekt jest lepszy, a ten jest gorszy i musi umieć bronić tego, musi powiedzieć, na podstawie jakich kryteriów taką decyzję podjął. I, i jeszcze jedna rzecz związana z internetem, bo to pokazuje łączenie i, i starej formy z nową formą, właśnie przy, przy okazji spektaklu Boska, który stał się pewnym symbolem. Pamiętam, że to było tylko dwie godziny w ciągu wielu, wielu dni, ale jest to pewien symbol. On był, miał jednocześnie gigantyczną, jak na teatr, widownię w tradycyjnej formie linearnej i jednocześnie pierwszy raz w takiej formie możliwość oglądania w internecie przy swobodnym wyborze kamery, z której się ogląda, czyli jakby reżyserowaniem sobie spektaklu na własny użytek, na własnym komputerze. No, rząd trzy miliony widzów linearnych, trzysta tysięcy widzów w internecie, z tego trzydzieści tysięcy tych aktywnych, więc to też trzeba pokazać tą proporcję. Wszystko to są duże liczby, ale w pewnych proporcjach.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.
Ja dostałem jedno pytanie od pani redaktor Katarzyny Wiśniewskiej. Odpowiem na to pytanie, jak ja je rozumiem, chociaż zgadzam się tutaj z prezesem. Odpowiedź jest prosta. Są różne formy twórczości. Są różne formy twórczości telewizyjnej, one różnie powinny być oceniane. Te dziennikarskie na przykład powinny być oceniane przez cały zespół. To jest jedna z form, taki rodzaj oceny po wydaniu każdego programu informacyjnego. To się też momentami działo, kiedy istnieje rodzaj wzajemnej oceny dziennikarzy i oczywiście przełożonych, którzy, którzy ten program układają, za niego odpowiadają.
Inny rodzaj, klasyczny i tradycyjny dla form artystycznych, to są kolaudacje. Dawniej taka forma no, istniejąca bardzo mocno, czyli rozmowa z twórcą na odpowiednim etapie produkcji takiego programu. Z tego co wiem, to niestety w ostatnich latach obie te formy zanikły. Ale też nie chodzi tylko o te przykładowe formy, takie klasyczne, ale również chodzi o coś o wiele więcej, o wiele ważniejszego i trudniejszego do zrealizowania. Chodzi o zmianę całej takiej kultury korporacyjnej, to znaczy doprowadzenie do takiego stanu, żeby ludzie rzeczywiście wiedzieli, jakie mają oceny za swoją pracę zawodową, żeby zgodnie z tymi ocenami no, układała się ich ścieżka zawodowa, a nie zgodnie z dość przypadkowymi wahaniami koniunktury, niekoniecznie, znaczy politycznej koniunktury, mówiąc wprost, bo tak to obserwowaliśmy przez ostatnie lata. Jeśli się wprowadzi takie mechanizmy stałej oceny pracowników, szczególnie pracowników twórczych, to o wiele trudniej potem jest po trzydziestu latach, jak, jak tutaj powiedział pan Ireneusz, pracy zawodowej, komuś takiemu powiedzieć, ty nic nie potrafisz i nie, od dzisiaj nie pracujesz, prawda, bo ma pewien dorobek, jest oceniany. Więc chodzi o zbudowę kultury korporacyjnej, która by znajdowała odbicie w pewnej praktyce. I, i na koniec jeszcze, jeszcze jedna uwaga. Nie, nie doceniamy chyba dosyć w tej naszej rozmowie dwóch poziomów niezależności, tak naprawdę niezależności mediów i niezależności, która pozwalałaby również podnosić jakość programu. Mianowicie za mało chyba uważa, uważamy na ten poziom dziennikarski. To tam rzeczywiście powinny być też bezpieczniki, które pozwalają tym ludziom podejmować własne ryzyko zawodowe i za to podejmowane ryzyko potem być rozliczani albo dobrze, albo krytycznie. Dziękuję.
Dziękuję. Jacku?
Ja też dostałem jedno pytanie, czy środowisko dziennikarskie podoła. No, powiedziałbym, że podoła, jak, jeżeli mogę ująć dynamicznie, to bym powiedział, że podoła. Otóż no to jest tak jak z wszystkimi z innymi środowiskami zapuszczonymi w okresie transformacji, można by mówić o środowisku naukowym, prawda, na przykład, czy wielu innych. Jest problem, ale wydaje mi się właśnie, że zastosowanie mechanizmów znanych gdzie indziej, nie jakichś specjalnie odkrywczych, Jan Dworak tak trochę nad tym się przemknął, tak, te mechanizmy ewaluacyjne, procedury ewaluacyjne, właśnie bibisowskie, tak? Że trzeba trawniki trzy sześć tysięcy lat wcześniej, Wystarczy dać człowiekowi ostrą kosę i pokazać, jak się tnie, prawda? Ewentualnie wysłać go na krótki staż. No jeżeli stać Polska na to, żeby pięciuset naukowców wysłać do Stanford, żeby zobaczyć, na czym polega, daj mi ten co nie gada. Halo? Żeby zobaczyli, na czym polega współpraca nauki z przemysłem i organizowanie nauki, procedur naukowych, to myślę, że może nas stać też by było na to, żeby na przykład wysłać stu pracowników mediów publicznych do B B C, żeby zobaczyli, na czym polega mentoring, prawda? Postprogramowy, tak? Emisja, potem siada paru ludzi, mówi, to, mówią, to wyszło, to nie wyszło, zapisują uwagi, prawda? I potem jak wpada rozwścieczony prezes i mówi, co wyście tu do cholery narobili, albo używając cięższego słowa, to oni mówią, no chwileczkę, to zwracaliśmy koledze uwagę, tam szesnaście tygodni temu to było tam w uwagach naszych tego, no czyli zawalił. A mówią, to się pierwszy raz zdarzyło, prawda? Każdy ma prawo do błędu, czyli nie możesz go wyrzucić wtedy, prawda? Znaczy, że to powoduje, że te oceny stałe właśnie przez mentorów robione, których ma, każdy program ma przydzielonych, po każdej emisji jest, jest rozmowa, prawda, i są uwagi, to powoduje, że człowiek się rozwija, jak na seminarium akademickim dobrze prowadzonym na przykład, tak? I w tym sensie środowisko może podołać, jeżeli zostanie poddane, włożone w prawidłowy mechanizm, bo na razie to jest mechanizm moim zdaniem utrudniający raczej niż ułatwiający utrzymanie wysokiej jakości. Ale też Iwo Zaniewski na przykład ma taki projekt i on tam jest wmontowany też w projekt społeczny ustawy, prawda? Projekt instytutu, którego jedynym celem byłoby jakościowe badanie produkcji mediów publicznych, jakościowe, nie w sensie takim, czy on sprawnie mówi, tylko czy to jest zrobione lepiej niż by było zrobione przy zastosowaniu prostych, komercyjnych zabiegów. No i trzecia rzecz to jest, tak, tak, no ja wiem, że to jest trudne, oczywiście, że to jest trudne. Nie, ale ja wiem, wiem, że to jest trudne, ale zwracam uwagę, że w wielu dziedzinach biznesu właśnie ta rewaluacja, badania jakościowe się bardzo rozwinęły w ostatnich latach. To się nazywa w biznesie na, na ogół satysfakcja klientów. I one, to jest dziedzina, która jedna z najszybciej rozwijających się dziedzin badań społecznych w tych w ostatnich dziesięciu latach. I jeszcze jedno, że jeszcze jedno, ale nie, nie, nie wiesz, czy bo oni oglądali, ale może byli właśnie niezadowoleni. Tego nie wiesz w swoich badaniach. Nie no, chcieliby, żeby zdychała co tydzień oczywiście, prawda? I wtedy by co tydzień tam się dobrze mogli pastwić. Ale y, myślę, że jeszcze jest jedna rzecz, którą trzeba powiedzieć o tych pieniądzach, bo ciągle jak zbierać pieniądze, tak zbierać pieniądze, czy inaczej zbierać pieniądze. Naprawdę Fundamentalny jest problem, czy zbierać pieniądze i ile pieniędzy zbierać. <clears throat> Znaczy, czy Polska leży w Europie, czy jest krajem Unii Europejskiej i chce mieć mniej więcej takie standardy jak nasze otoczenie. No to wtedy jakby nie liczyć, z której strony będzie, to z kilku stron te rachunki można powiedzieć. Wychodzi dwa miliardy publicznych pieniędzy na media publiczne w Polsce rocznie. I to można porównywać z Niemcami na przykład, albo ze Słowakami, albo z potrzebami, z różnymi rzeczami. Zawsze wychodzi dwa miliardy. Więc to trzeba powiedzieć. Teraz jak zbierać, to jest wtórna sprawa. Bo można zbierać z kilku źródeł i to jest taka jakby ten rząd akurat woli takie finansowania rozproszone. Znaczy trochę z abonamentu, trochę z Ministerstwa Kultury, trochę z Ministerstwa Edukacji, trochę Ministerstwo Spraw Zagranicznych dołoży, prawda, żeby, a Ministerstwo Rolnictwa da dla na, na programy o krowach, prawda, i zawsze jakoś się nazbiera. To jest druga sprawa, ale lepiej by było jednak mieć z jednego źródła. I teraz jeszcze jedną rzecz tylko powiedział. Abonament jest pewnie, do, trzeba go bronić, bo now, nową formę trudno będzie wprowadzić. Ale abonament to jest rozwiązanie z epoki, w której telewizor był w niektórych domach. I te niektóre domy mające telewizor płaciły za telewizję. To było pięć procent społeczeństwa, potem dwanaście procent, tak? Teraz dziś to jest, dziś to jest czterysta procent społeczeństwa. Znaczy każdy z nas ma po parę odbiorników, tak? I nie ma co mówić, że jedni, jedni płacą, to tak czy inaczej wszyscy powinni płacić. Nie dlatego, że to jest, że to chodzi o to, żeby zebrać więcej pieniędzy, a zbieranie takie wyrywkowe jest bardzo drogie. Identyfikowanie, wyszukiwanie potem, to, to kosztuje fortuny. Tylko dlatego, że tak czy inaczej wszyscy, całe społeczeństwo korzystają z faktu istnienia mediów publicznych. To jest, tak, tak jak wszyscy korzystają z tego, że są publiczne szkoły, chociaż państwo tutaj zebrani, prawda, nie chodzicie do szkół, ja też już nie chodzę do szkoły, ale płacę bez chwili wahania, tak? Jak wszyscy korzystamy z tego, że są publiczne drogi, tak, tak samo to jest normalny element infrastruktury społecznej powszechnie używanej dzisiaj. Nie ma co, myślę, w związku z tym się mówić, że tylko abonament, można to też po prostu jak, jako stały procent albo P K B, albo budżetu, albo czegokolwiek innego. Tylko pierwsza rzecz, trzeba uzyskać konsens, czy w ogóle. Bo teraz myślę, że nasz największy problem polega na tym, że jest ciągle duża grupa Polaków, którzy tego jeszcze nie zrozumieli, w tym na wysokich stanowiskach.
Dziękuję bardzo. Tym samym zbliżyliśmy się do końca tego spotkania z kilkoma wnioskami. Znaczy tak, cel jest nakreślony, wiemy mniej więcej jaka przyszłość mediów, jak ją realizować i, i również w jakim porządku instytucjonalnym, że ten, który jest, na pewno jest dysfunkcjonalny i trzeba go będzie zmieniać ze względu na różnego typu wyzwania, również, również technologiczne.
To, czego trzeba, żeby osiągnąć ten cel, to jakby dwie rzeczy. Wola polityczna i mobilizacja społeczna, by tę wolę wymusić. Jeśli chodzi o, o wolę społeczną, no to pytanie było, czy na przykład y, ten ruch obywateli kultury, który doprowadził do Paktu dla Kultury, nie może być takim, taką armią, która, która spowoduje zmiany. Podstawa jest w postaci Paktu dla Kultury, gdzie właśnie ta kwestia mediów publicznych jest zawarta. Zobaczymy. Być może rzeczywiście to, to, to będzie to, to, to zaplecze społeczne do, do, do zmian. Jeśli chodzi o wolę polityczną, to będziemy mieli okazję zapytać na kolejnym spotkaniu, najprawdopodobniej, bo to jeszcze jest potwierdzane z gabinetem pana ministra Zdrojewskiego. Następne seminarium jedenastego stycznia będzie właśnie z jego udziałem o, w ogóle o polityce kulturalnej w nowym rozdaniu, ale też będzie okazja do zapytania o media publiczne, bo ewentualna inicjatywa ustawodawcza jest w jego gestii, także, także wtedy przekażemy to, co tu było ustalone i, i zobaczymy, jak to jest właśnie z tą wolą polityczną. Może też wtedy parlamentarzystów odpowiedzialnych za ten proces z Komisji Kultury też, też postaramy się odpytać. Także dziękuję Państwu za udział w dzisiejszym seminarium. Zapraszam już w tej chwili najprawdopodobniej jedenastego stycznia, ale to jeszcze będziemy informować, bo to w zależności od, od, od kalendarza ministra, no chcielibyśmy jedenastego, bo to byłby czwartek i zgodnie z naszą rutyną tutaj seminaryjną, ale to już niebawem potwierdzimy. A za dzisiejsze spotkanie dziękuję serdecznie panom i państwu.